Cześć, witam wszystkich serdecznie. Jak wszyscy wiecie albo i nie wiecie, bo różnie to może być, od przyszłego tygodnia zaczynamy kolejną serię z Total War'a i będzie to seria, jak zapewne już się domyśliliście, z Shoguna 2 Total War. Tak więc, tak, wracam do Shoguna, mam zajebistą chęć nagrania Shoguna, tak więc nagrywamy Shoguna i mam nadzieję, że to będzie zajebiście długa kampania. I ta kampania będzie zajebista. Musi być. <laughs> I w każdym razie, cóż, zastanawiam się, na jakich modach nagrać tą kampanię, ponieważ tak, ja osobiście chciałbym użyć przynajmniej dwóch modów. Jeden, który by robił coś z podziałem królestwa, znaczy z podziałem kraju, to chyba tak się nazywa. Z tym podziałem kraju, z tym, że po prostu szogun nasz tam oskarża o zdradę i wtedy wszyscy mi się do gardła rzucają. Bo to jest słabe. To jest słabe, bo nawet sojusznicy mnie zdradzają. Nie no, spoko, bo gdyby wszystkie klany, które były niepewne, albo które były już powiedzmy trochę złe na mnie, się wtedy rzucały, bo mają powód, by się na mnie rzucić, to wtedy byłoby spoko. Ale jak mnie jeszcze sojusznicy zdradzają, z którymi miałem zajebiste stosunki, którzy byli przyjaciele, powietrzność, zajebiści, to po prostu zniechęca mnie to do gry. Tak naprawdę w Shogunie. To jest jedyna właściwa rzecz, która mnie zniechęca do gry w Shogunie, ten podział kraju. Bo to powoduje, że robienie jakichś sojuszy, jakichś koalicji fajnych, które ja uwielbiam robić w Total Warach, nie ma sensu. Tak więc chciałbym użyć jakiegoś moda, który to niweluje. Tak bym przynajmniej mógł utrzymać sojusze trwałe z moimi sojusznikami po tym podziale kraju. I drugi mod, którego chciałbym użyć, to mod, który by troszkę do przodu przesunął datę rozpoczęcia kampanii, tak żeby po prostu w klanie Oda rządził już Nobunaga. Bo jak wiecie albo nie wiecie, jak gramy Odą, to zaczynamy kampanię jego ojcem, Nobuhide. Oda Nobuhide rządzi i najczęściej w większości moich kampanii wygląda to tak, że ten Nobuhide przeżywa do końca kampanii. <laughs> I on zostaje szogunem. I znaczy on jednoczy Japonię, on zostaje szogunem i to trochę takie <laughs> no okej, spoko, ale ja tu chciałbym poprowadzić kampanię Nobunagę poprowadzić do władzy, do zwycięstwa, klimatycznie, żeby było, co prawda potem lekka zmiana historii pod koniec, ale dopiero pod koniec, także przynajmniej początkowo to było takie historyczne, że no jednoczymy Nobunagą, Japonię i w ogóle <laughs> na taką po prostu kampanię mam chęć. Tak więc jakiś mod, który leciutko przesunie datę kampanii do przodu. I da tego Nobunagę już jako rządzącego w Odzie. No. Ale cóż, to są moje propozycje modów. Ja jeszcze nie mam do końca skonkretyzowanych, jakie to będą mody, właśnie rozglądam się za nimi.
Ale tutaj też do Was teraz propozycje, byście wskazali może inne mody, na których mógłbym nagrać, bo no cóż, modów do Shoguna troszkę jest. Niektóre są całkiem fajne, jak tak przeglądałem, dosyć pobieżnie. Nie bardzo czas miałem ostatnio, bo były święta i w ogóle wiadomo, jednakże troszkę przeglądałem te mody i troszkę ich jest, są naprawdę spoko, tylko ja nie mam czasu, by wszystkie przejrzeć, wypróbować i zdecydować, na który mam nagrywać. Tak więc tutaj propozycja gorąca do Was. Powiedzcie, na jakich modach wy chcielibyście, żebym nagrał Shoguna, jakie są fajne, jakie, nie wiem, zwiększenie historyczność, głównie o tą historyczność zwiększenie, no żeby było ciekawiej, nie wiem, na więcej prowincji, może jakieś ulepszenia sztucznej inteligencji, coś takiego, ulepszenie dyplomacji, no to wiadomo, razem z tym też naprawienie, że po tym podziale królestwa nie było takich dziwnych rzeczy śmiesznych, że wszyscy chcą mnie zabić nagle. W każdym razie mam nadzieję, że jakieś propozycje dacie ciekawe i was do tego, was o to proszę. No i cóż, właściwie tyle. Kampanię zaczniemy, nie, zobaczymy. Zobaczę, ile będzie propozycji od was. Jednak postaram się w przyszłym tygodniu. Mówię, że zacznę w poniedziałek, jednakże tak troszkę powiedzmy nie ze wszystkim się wyrobiłem tak jak chciałem, tak więc dziś w ogóle ten film z tym pytaniem o mody chciałem dać gdzieś tak przedwczoraj. Tak więc <laughs> taki mam lekki poślizg. W każdym razie serię zacznie w przyszłym tygodniu. Tak powiem. O, w przyszłym tygodniu zacznie się seria. I tutaj czekam na wasze propozycje teraz. No i cóż, właściwie tyle. Tak więc piszcie w komentarzach propozycje, jak najwięcej, jak najciekawsze. Może jeśli będzie dużo różnych propozycji, to zrobię jeszcze jakąś ankietę, w której zagłosujecie. Jednakże na razie dawajcie propozycje. No i cóż, tyle. Coś jeszcze? Chyba nie. Dobra, bye bye.